Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony ponownie TransdimensionalOne. Powracamy do Nomifactory. Jest to nasz drugi odcinek. Pierwszy był bardzo niespieszny, w drugim postaram się jednak już tutaj odrobinkę więcej konkretnych rzeczy zrobić. Będziemy chcieli przygotować naszą bazę operacyjną, ale zanim to uczynimy, zetnę troszeczkę drzew. Jednak jeszcze dość istotna inny aspekt, ponieważ istnieje kilka typów, moi drodzy, toporków. Wood. A, być może coś źle pamiętam. Wydawało mi się, że istnieje typ toporka, który ścina całe drzewo. Pozwólcie, że szybciutko zweryfikuję swój brak wiedzy. Tak dobrze pamiętałem, istnieją specyficzne typy toporków, które mają coś takiego jak lumberjack, drwal. Ten modyfikator pozwala ściąć całe drzewo po zniszczeniu jednego bloku. Żeby wybudować takie toporki, potrzebujemy płyt stalowych, potrzebujemy różnego typu jeszcze innych narzędzi, które wymagają jeszcze innych narzędzi, które wymagają jeszcze innych narzędzi, więc najprawdopodobniej tym zajmiemy się po stworzeniu naszej bazy, a na ten moment właśnie zdobędę troszeczkę więcej drewna dla nas, żebyśmy mieli z czym tutaj pracować i żebyśmy dalej przepalali nasze żelazo. Jak pamiętacie, wydobyliśmy też odrobinkę węgla, który możemy z rudy przepalić na użyteczny dla nas węgiel, który będzie dużo wydajniejszy do opalania naszych pieców. Zdobyłem troszeczkę drewna. Większość właściwie zużyję, wygląda na to, do opalenia tych piecy, ale to, czym my będziemy chcieli się zainteresować, to wybudować, chociażby skonstruować, moi drodzy, garść skrzyń, garść pieców właśnie i to wszystko umieścić wewnątrz tego budynku. Więc pozwolę sobie to przygotować i przeskoczymy do fazy planowania, gdyż będziemy mieli materiały ku temu. Właśnie kończymy przetapianie ostatniego kawałka żelaza, który tutaj mieliśmy. W tych piecach co nieco energii się ostało jeszcze, ale nie jest to aż tak istotne, aby je zachować tutaj. Chcemy już raczej zabrać ze sobą wszystkie użyteczne rzeczy. Te skrzyneczki zostawimy, ponieważ są one pełne rozmaitych obecnie nam jakoś wybitnie niepotrzebnych rzeczy. I to, co chcemy zrobić, to jak pamiętacie, ten budynek uznaliśmy za nasz główny. Widzicie, że troszeczkę drzew ściąłem, troszeczkę czasu upłynęło, troszeczkę nowych sadzonek zasadziłem. Nie mieliśmy jak dostać się do tego budynku od tej strony. Nie jest to wybitnie duży problem. Wszystko, co musimy zrobić, to stworzyć sobie te drzwi. Więc to, co zrobimy, to najprawdopodobniej najładniej by to wyglądało, jakby jeszcze od góry znajdowały się te kamienie. O, coś w tym guście. I proszę bardzo, mamy nowe wejście do naszego domostwa i my będziemy chcieli tą przestrzeń odpowiednio zagospodarować. Naturalnie widzimy, że niektóre kamienie są popękane, inne porośnięte mchem. Na razie będzie to klimacik, który jak najbardziej będzie nam odpowiadał. To, co będziemy chcieli tutaj zrobić, to zorganizować sobie odrobinkę bardziej przestrzeń, ale jeszcze króciutko Wam opowiem o bardzo ciekawym przedmiocie. Otóż my możemy używać skrzyń. Zwyczajnie, prawda? Jak najbardziej widzieliście, że tak już się dzieje. Ale naturalnie w zmodowanych tutaj w tym modpacku znajduje się kilka bardziej ergonomicznych, można by rzec, sposobów na przechowywanie przedmiotów. Chociażby istnieje możliwość stworzenia takiej struktury, która jest w stanie sobie przechować tylko jeden typ zasobu, ale aż 32 staki tego jednego typu zasobu. Więc możemy, prawda, rozłożyć, powiedzmy, że tutaj byśmy chcieli mieć może piece, być może tutaj taki mur pieców, czyli tutaj będziemy chcieli mieć możliwość wykraftowania czegoś, przygotowania, prawda? No to postawimy sobie, proszę bardzo. To, co możemy zrobić, to powiemy, że tak, tak i możemy wyprodukować pierwszy. Jak to działało? Jak to działało? Wygląda na to, że pamięć jednak mi nie dopisuje w tym przypadku. Pozwólcie, że szybciutko przeskoczę i pokażę Wam, jak to faktycznie powinno wyglądać. Naturalnie to, co wybudowałem, było tylko dekoracyjne. Żeby faktycznie wybudować to, o czym Wam mówiłem, musimy zastosować odrobinkę inny przepis, mianowicie po środku skrzynka, u góry i na dole drewna. W ten sposób wykonamy kolejnego questa i właściwie, skoro jak widzieliście w naszym ekwipunku mamy wystarczająco dużo żelaza i bardziej przetworzonego żelaza, to co możemy zrobić, to możemy odebrać wreszcie, moi drodzy, możemy odebrać nasze pierwsze nominikle. I czekamy, czekamy. Czy nie ma tego sygnału dźwiękowego? Oj. I również, jak widzicie tutaj, mamy możliwość kolejnego zadania. Bardzo warto te zadania śledzić. Nawet jeżeli nie będziecie oglądali na bieżąco, coś wam umknie. Gra, ten modpack jest skonstruowany w taki sposób, że wystarczy śledzić tą progresję, która jest wam zadana. Na razie jesteśmy, prawda, jeszcze przed początkiem nawet. I nie jest to aż tak bardzo trudne czy skomplikowane. Zawsze, zawsze jest również dłuższy opis wyjaśniający, co zrobić i na przykład gdybym przeczytał ten opis, to nie tworzyłbym nie tej struktury, którą powinienem. I powiedzmy, że będziemy chcieli postawić ciebie tak. I w jaki sposób to działało? Na pewno nie tak. Na pewno nie tak. Zignorujcie mnie kompletnie. Myślę, że to, co zrobimy, to ja zrobię, przebiegnę się tutaj. Tak. Dokładnie to miałem na myśli. Nie rozumiem, ja przecież żadnego bezużytecznego przedmiotu nie stworzyłem tutaj. Nie wiem, o co mnie oskarżacie. Czyli możemy teraz w tym miejscu umieścić na przykład kamienie. I za każdym razem, kiedy... Momencik, to był... Tutaj możemy ulepszyć to. Wydaje mi się, że jeżeli klikniemy po prostu... Jest jakiś sposób na pewno, żeby dodać wszystkie przedmioty z ekwipunku naraz, ale możemy po prostu, jeżeli po prostu prawym klikniemy, to wrzucamy ten przedmiot. Będę <laughs> musiał jeszcze raz doczytać. Jak widzicie, moja wiedza jest tak głęboko powierzchowna. Widzimy teraz po lewej stronie, że mamy 253 kamienia. A niektórych przedmiotów nie będziemy mieli aż tyle. Wówczas możemy zwyczajnie wybrać wariant, który pozwala nam przechowywać dwa typy po 16 staków albo cztery typy po 8 staków. To też jest opcja. W ten sposób zagospodarujemy sobie tą przestrzeń i będziemy mogli to łatwiej sortować. Dodatkowo na przykład tutaj będziemy mogli postawić sobie cały rządek Na przykład pieców zwyczajnie, żeby móc naraz przetwarzać bardzo dużo zasobów. I wtedy tutaj będziemy mogli coś sobie przygotować od ręki. Tutaj będziemy mieli mur jakichś podstawowych zasobów, które będziemy chcieli przetwarzać. A tutaj, prawda, będziemy mogli już na przykład, zacznijmy od tego, pamiętajmy, że zacznijmy od dolnego rządku. Mamy już tutaj węgiel przygotowany i tak właśnie zagospodaruję tą przestrzeń. Pozwólcie, że przeskoczę do momentu, w którym będzie to gotowe. Oto i moje dzieło, w cudzysłowie. Nie jestem <laughs> zadowolony z niczego, co tutaj widzicie, ale rozkminienie jakiegoś mojego quasi własnego systemu troszeczkę mi zajęło. Czyli tak, tutaj mamy miejsce na przedmioty, które będziemy mieli bardzo dużo. Tutaj mamy miejsce na przedmioty, które będziemy mieli średnio dużo. Tutaj istotne przedmioty mniejszej ilości. Mamy zwyczajne skrzynie, żeby przechowywać jakieś różne pierdoły, które nawet opisałem sobie, żeby później ich nie pomylić. No i tutaj <laughs> różnokolorystyczne, prawda, znów na jakieś częściej używane, ale w mniejszej ilości. Tutaj, prawda, najrzadziej używane w najmniejszej ilości. Jak to wygląda? Tak to wygląda. Jak bardzo użyteczne to będzie? To jest dobre pytanie. Ale nie poświęcajmy aż tak dużo czasu na tego typu pierdoły. Zajmijmy się faktyczną progresją. Zobaczmy, co my tutaj możemy uczynić. I na przykład widzimy, że skoro już przygotowałem sobie cały mur pieców, to okazuje się, że my możemy stworzyć lepsze piece. Możemy stworzyć piece żelazne, możemy stworzyć następnie piece z coraz bardziej rzadkich materiałów. Czy to będzie brąz chyba, to będzie srebro, to będzie złoto, to będzie diament i to będzie obsydian, jeżeli mnie pamięć nie myli. Ale. Nie jest to główny punkt naszego obecnego zainteresowania. Mamy również możliwość na przykład tworzenia całych grup, że tak to ujmę, produkcji całych grup obiektów zamiast produkcji ich pojedynczej. Również taka stacja będzie miała możliwość podpięcia się do sąsiednich skrzynek. Jest to dość użyteczne, ale oczywiście lewym przyciskiem musimy kliknąć i potrzebujemy chociażby narzędzi. Więc tymi narzędziami właśnie się zainteresujemy. Dodatkowo jest to jedna z innych domen.
To, co my chcemy tutaj zrobić, to, moi drodzy, stworzyć garść narzędzi, które od tej pory będą naszym nieodzownym towarzyszem, które pozwolą nam skonstruować coraz bardziej skomplikowane rzeczy, aż większość z nich przestanie być potrzebna, bo zbudujemy maszyny, które będą realizowały te zadania, które te obiekty, te narzędzia, prawda, w pierwszym miejscu pomogą nam zrealizować. Niektóre z nich będą nam towarzyszyły przez całą grę praktycznie. Inne z nich będą odrobinkę już mniej użyteczne na późniejszych etapach. A mamy też kilka innych rzeczy, na których nie będziemy się skupiali. Na razie narzędzia. Narzędzia, dokładnie. I przepalmy troszeczkę drewna, ponieważ mamy zadanie na stworzenie węgla drzewnego, którego nie oddaliśmy wcześniej, bo nie przyjrzałem się mu wystarczająco. I teraz tak, mamy ciebie, zaraz to się przepali. Każde zadanie może być warte tutaj uwagi. Najpierw skupmy się na narzędziach. Mamy je tutaj od góry do dołu. I to, co możemy zrobić, to jak widzicie, pamięta kilka, to się nazywa, momencik, jak to się nazywało? To powinno się nazywać J. J, J, J. J. W każdym razie ten mod, który pozwala, oddaj. Ten mod, który pozwala na podgląd tego, w jaki sposób dana rzecz może być wykonana. Oczywiście znów tutaj klikam w niewłaściwy sposób, powinienem klikać lewym przyciskiem myszy, wtedy pokazuje nam, jak wykonać ten przedmiot. Kliknięcie prawym przyciskiem myszy z kolei pokazuje nam, do czego ten przedmiot jest w przyszłości, czy raczej może być w przyszłości używany. Więc to, co ja teraz robię, to odpalam sobie wszystkie te przedmioty. Teraz możemy wyjść, wejść do J i zobaczyć, co jest potrzebne, aby wyprodukować dane, moi drodzy, obiekty. I na przykład widzimy, że w jaki sposób możemy ten obiekt wykonać. Będziemy potrzebowali patyczku, będziemy potrzebowali tych materiałów, które mamy ze sobą i będziemy chcieli jeszcze troszeczkę więcej przetopić żelaza. Teraz jeszcze na to powtórnie przetopione żelazo. Tym samym teraz wszystko, co musimy zrobić, to wejść tutaj, zajrzeć. Możemy, prawda, wyszukać ręcznie, gdzie to się znajduje i dodać w ten sposób, co zajmuje więcej czasu niż po prostu zapamiętanie wzorca i dodanie takiego obiektu. Dodanie odpowiedniej konfiguracji takich obiektów, żeby stworzyć narzędzie. I teraz kolejna rzecz. W tym przypadku będziemy potrzebowali, możemy zwykłego żelaza, Też możemy jak najbardziej lepszego typu żelaza użyć. Więc tak, jeszcze raz, jeszcze raz. I potrzebujemy kamienia i rozumiem dowolny kamień. Ok, czyli to, co robimy, to wyciągamy ile? Z 5, 6 kamienia. Wyciągamy to, zaglądamy tu i to było chyba tak i tak. I okazuje się, że w ten sposób to nie zadziała. Dlaczego? Bo my potrzebujemy przetopionego kamienia. Więc zajrzymy sobie tutaj, przetopimy sobie ten kamień, tak mi się wydaje przynajmniej. I tak naprawdę potrzebujemy tylko 5 przetopionego kamienia. Tudzież przepalonego bardziej niż przetopionego, prawda? Mamy nasz węgiel drzewny. Ten węgiel drzewny możemy rozbić na mniejsze fragmenciki, żeby mieć większą kontrolę nad tym, jak się spalają. Że na przykład jeżeli przenosimy nasz piec, żeby nie marnować ani odrobinki paliwa. I znów kolejne zadanie, prawda, przy okazji wykonane. Chyba za nie nawet nie było żadnych dodatkowych bonusów. Po prostu nam wspominało, że coś takiego jest, coś takiego warto zrobić. Jak najbardziej warto to zrobić. To będzie wymagało narzędzi, czyli tak, na ten moment czekamy, aż przetopi się kamień. Kamień jest, czyli pyk, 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 pyk i pyk, pyk i proszę bardzo, kolejne narzędzie z naszej listy jest przez nas wykonane. Tymczasem mamy znów więcej tego żelaza, możemy znów zacząć więcej żelaza tutaj wrzucać do dalszego przetworzenia i kolejne narzędzie. To kolejne narzędzie już wymaga poprzednich narzędzi, więc je na razie pomijamy. W złej kolejności to oczywiście robię i możemy śrubokręt wykonać, ale śrubokręt wymaga płyt. I możemy oczywiście znaleźć sobie płytę i dowiedzieć się, w jaki sposób można ją wykonać. I znów, prawda, jedna rzecz wymaga drugiej, druga wymaga trzeciej, czwarta wymaga siódmej, szósta wymaga dziesiątej, dziesiąta wymaga 38 i możecie w ten sposób mieć już pewne generyczne odczucie odnośnie tego, jak ten modpack będzie przebiegał. Obiecuję wam, że to będzie dużo, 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 dużo bardziej skomplikowane. Na ten moment to naprawdę pikuś. Można nawet w pamięci, prawda, te wszystkie niezbędne nam rzeczy przechowywać, a później naprawdę będzie można doktoraty pisać z tego, co jest potrzebne, aby pewne najbardziej skomplikowane substancje, prawda, materiały uzyskać.
I teraz, używając jednego narzędzia, stworzyliśmy materiały, żeby stworzyć kolejne narzędzie. To narzędzie będzie potrzebne, żeby przerobić materiały do stworzenia jeszcze kolejnego narzędzia, etc., etc., etc. Chociażby tu, prawda? Znów widzimy, jak to będzie wyglądało. Wiemy, w jaki sposób możemy uzyskać... Jakbym tylko potrafił klikać, właśnie. Oczywiście nie muszę tego robić jedno po drugim, ale tak właśnie tutaj z jakiegoś powodu głupio zdecydowałem. I teraz tak, odbierzemy wszystko, zajrzymy tutaj, zajrzymy tutaj i widzimy, że możemy kliknąć wszystkie przedmioty, pyk, pyk, pyk. Kolejne narzędzia, proszę bardzo, w naszych rękach. Czyli tak, mamy już sporą część tych narzędzi, ale nadal, nadal, nadal jeszcze nie wszystkie. Dalej przetapiamy żelazo, będzie nam ono jak najbardziej potrzebne. Na ten moment myślę, że na spokojnie możemy powiedzmy z 6 takich płyt wyprodukować. I znów pyk, pyk, pyk. Nie chce nam się pamiętać, to poklikamy odrobinkę więcej. Pyk, pyk, pyk. Kolejne narzędzie przygotowane. Mamy już raz, 2, 3, 4, 5 narzędzi. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Zostało nam jeszcze, jeżeli się nie mylę, bo teraz już troszeczkę namieszaliśmy. A nie, momencik. Piler i Screwdriver to są jednak dwie różne rzeczy, o czym powinienem był wiedzieć naturalnie. I teraz tak. Oho, ho, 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 <laughs> widzicie? I tutaj dochodzą kolejne rzeczy. I jeżeli rzucimy na to okiem, to był to? Tak. Bo potrzebujemy teraz kijka, że tak to ujmę, <laughs> metalowego i potrzebujemy śrubki metalowej. Żeby uzyskać śrubkę metalową, potrzebujemy <laughs> kawałków metalu i innego narzędzia. Żeby uzyskać kawałki metalu, potrzebujemy przepiłować. Tak. Jak widzicie, troszeczkę tutaj zaczyna się dziać. Coraz więcej, coraz więcej dziwnych i dziwacznych rzeczy trzeba <laughs> zwyczajnie uwzględnić. I jedna rzecz wymaga drugiej, druga wymaga trzeciej. Tak, tak. O, właśnie tak. I teraz to było tak, że ty chyba tutaj i tutaj, i wtedy ty tutaj, i tak, i wtedy tu, i tam. I pamiętanie tego wszystkiego jest praktyczną niemożliwością. Aczkolwiek niemniej jest to dość Może być dla was zwyczajnie dość zabawne. I najpierw jednak potrzebujemy w pierwszej kolejności ciebie i ciebie jeszcze. I potrzebujemy i patyczka, i <laughs> metalowego patyczka. Czyli oczywiście możemy zamiast szukać tego, prawda, to zapamiętać. Czyli to było tak, tak, to było tak. I już zapomniałem, co było dalej. Młotek i... Okej. Czyli młotek i te. I coś nam nie wyszło. O czym zapomnieliśmy? Zapomnieliśmy o tym, że <laughs> nie mam zupełnie pamięci do tego typu detali, więc idealną modyfikację sobie wybrałem. Teraz znowu potrzebujemy ciebie i ciebie i ciebie. Pamiętajcie, to wszystko my chcemy jak najszybciej zautomatyzować. Właśnie dlatego jest to tak irytujące, żeby to ręcznie robić, żeby dać nam tą dodatkową motywację. I ja tą motywację odczuwam. Nie wiem jak wy. Okej, czyli to wymagało tego, tamto wymaga tego, to wymaga tego i bez tamtego nie ma tego, ale jest to. Dokładnie. Dokładnie wiem, co mówię, dokładnie wiem, co mam na myśli. Nie przejmujcie się, jeszcze nie oszalałem, ale ta modyfikacja <laughs> i tak jest. To jest wśród tego typu modpacków, ten jest uznawany za modpack wejściowy, najprostszy. Więc jeżeli już na nim zaczynają się problemy już na samym początku, to można stwierdzić, że to może niekoniecznie być dla mnie. <laughs> Jednocześnie ja się głównie śmieję, bo jak najbardziej po prostu sprawia to, wywołuje to uśmiech na moich ustach, a nie irytację, jak ja sobie tutaj tak po części żartuję. A więc, <laughs> moi drodzy, upłynęły dwa odcinki, nam udało się zrobić raz, dwa, trzy, wow. Zrobiliśmy czwartego questa, nie wierzę. Tak daleko zaszliśmy. Zostało nam ich tylko kilkanaście tysięcy. No, może kilka tysięcy. <laughs> Tak, to będzie wymagało wielu przeskoków w czasie. Chciałem wam pokazać już wybudowanie całej naszej bazy tutaj. <laughs> Obawiam się, że wybudowanie tej bazy, no, takiej podstawowej, nawet najbardziej podstawowej, może zająć jeszcze dłuższą chwilę.
Niemniej, proszę dajcie znać, co sądzicie. Sam początek właśnie dość skromny, powolny. Ja zazwyczaj niespiesznie podchodzę do tematu. Ale czy sama idea, prawda? Jeżeli oglądaliście zerowy odcinek, to wiecie. Ale <laughs> zamysł jest następujący. My na ten moment próbujemy, nie wszystko robimy ręcznie, prawda? Niedługo my zaczniemy wytwarzać energię elektryczną i nasze pierwsze maszyny zaczną pracować za nas. Tylko że te pierwsze maszyny będą na niskim napięciu. Później będziemy mieli średnie napięcie, ciężkie napięcie, ekstremalne napięcie, niemożliwe napięcie, absurdalne napięcie i energię próżni, prawda? ZPM, Zero Point Module z Stargate, jak już wspominałem. Część tutaj moda się na tym wzoruje, więc ilość progresji, która jest przed nami, jest naprawdę nie do wyobrażenia z perspektywy tego, co ja wam na ten moment tutaj ledwie co zdążyłem zarysować sam najbardziej podstawowy aspekt samego wstępu do początku. Tak. I z tym faktem pozostawię was. Dziękuję serdecznie. Mam nadzieję, że wszystko u was przebiega tak, jak sobie tego zamarzyliście. A ja podziękuję za uwagę i mam nadzieję, zobaczymy się w następnym odcinku. Hej, hej!